I już się tam słyszę, ty świnio jedna. Ty głupia świnio! Nie, za dużo bobka dla mnie. Jako to jest jedna z rzeczy, które się, wiecie, pamiętało, że się strasznie to, wiecie, strasznie to bawiło, wiecie, w czasach gimnazjum i może nawet jeszcze szkoły podstawowej. Teraz tak nie do końca po prostu. I chyba mi dla Hamma brakuje jednej monety, więc e, tym się zajmę za chwileczkę, tylko jeszcze muszę zebrać e, tą oto wyrzutnię dysków, e, bo tak, chyba tylko tą, e, tymi dyskami będzie można te oto kłódki zniszczyć. To jest chyba jedyny na nie sposób i tak, z nich też, też lecą monety i może już jedną z nich zbiorę, no mimo tego, że trochę na tym ucierpię, ale mimo wszystko to nie jest szczególnie duże cierpienie, więc e, myślę, że dla tej jednej monety się całkiem warto poświęcić. I oto mamy nasz żeton numer trzy w hali z zabawkami Ala. Ale jeszcze jest jeden do zdobycia żeton w tym poziomie i jeszcze jest przy tym e, ta cała ręka dla pana Bulwy, której jeszcze nie zdobyłem, a która też mi się przyda przy e, pewnym zadaniu w jednym z poprzednich poziomów. I tak, teraz tu, tu się trzeba będzie wspiąć po tych szufladach i tu muszę szybko strzelić właśnie w tą szufladę tutaj i no ładnie mi się tutaj akurat otworzyła. I oto jest żeton, żeton numer cztery. Był on właśnie tutaj na tych szafkach w tym biurku. Znaczy w tym biurku, w tym biurze. Pomieszczenie się nazywa biuro, a nie biurko, ty głupcze jeden. Okej, ale jak mówię, no jest jeszcze żeton za kurczaki, jego nie zdobędziemy, bo, bo po prostu nie mamy jak. Ale jeszcze w tym poziomie siedzę, jeszcze tam muszę coś się zrobić, jak mówię, bo jeszcze jest do zebrania e, ta ręka od e, pana Bulwy. A czy właściwie nie od, tylko dla pana Bulwy. Jemu ręki nie wyrywamy, żeby nie było. Buzz raczej nie jest, e, nie wiem... Czy Buzz był kiedyś brutalny? A czy wiemy, że on raz urwał swoją własną rękę, ale to z powodu szału? W pierwszym filmie, ale potem czy był jakiś szczególnie brutalny? Nawet nie jestem pewien. A oczywiście można by było skoczyć właśnie z tej liny tutaj do tej ręki, do tej właśnie kasy numer chyba trzy? A czy chyba te kasy nawet nie mają numerków, ale pamiętam, że właśnie, że w cutscence miały, więc e, to jest e, trzecia kasa od lewej, więc e, powiem, że jest to kasa numer trzy. A pan Bulwa czeka na nas przy kasie numer jeden. I jemu teraz właśnie jego własną dłoń odzyskamy. I tak oto otrzymujemy te oto but rakietowe. Trzeci odblokowany dopalacz.
Który, jak widzicie, działa w ten sposób. No całkiem widzicie, że dzięki niemu Buzz przyspiesza. I tu widzę, jest jeszcze jakaś jakby chyba pozytywka, że Buzz się od niej może odbić i tam właśnie e, polecieć gdzieś tutaj. I tak, e, tu niby się właśnie wspina do tego właśnie stogu siana, do ujeżdżania, ale z tego teraz e, też nie będę korzystał. To też będę musiał odłożyć na później, a więc to wszystko, co, co, co już chciałem w tym poziomie zaliczyć, a więc możemy stąd już wyjść. No, pani Kurko, nawet gdybym chciał te wszystkie kurczaki znaleźć i ci oddać, to niestety nie mam takich możliwości, a więc jak mówię, to trzeba będzie odłożyć na później. A gry nie będę jeszcze zapisywał. I oto nadszedł czas na poziom ósmy, czyli... Jak to by przetłumaczyć? Nie wiem, kosmiczny teren Ala? Kosmiczna kraina Ala? Coś takiego. Po prostu chodzi o, wiecie, o kosmiczną, jakby, nie wiem, kosmiczną sekcję em, em, jego sklepu, a więc... Teraz tu przejdziemy.
Am I really that fat? Oh yeah! Ow! What are you doing? You're in direct violation of Code six four oh four point five, stating all Space Rangers are to be in hypersleep until awakened by authorized personnel. No. You're breaking ranks, Ranger. Buzz Lightyear to Star Command. I've got an AWOL Space Ranger. Tell me I wasn't this deluded. No back talk. I have a laser, and I will use it. You mean the laser that's a light bulb? <gasps> Has your mind been melded? You could have killed me, Space Ranger. Or should I say, traitor? I don't have time for this. Halt! I order you to halt! Oof. Listen to me, listen to me, listen! Wait, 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 wait.
Poziom ósmy. Uuu. No dobra, szczerze, jest to jeden z moich, prawdę mówiąc, ulubionych poziomów w grze. Obok poziomu chociażby czwartego, też właśnie e, chyba mówiłem, że poziom czwarty też lubię. No jak mówię, poziom ósmy też właśnie mi całkiem podchodzi. I tu mamy tych kolejnych sługusów Zerga i właśnie jak mówię, na nich jest dobry atak wiru, jeżeli nie macie chociażby e, tych całych dysków do wyrzucenia z siebie. I przy okazji może już wezmę laser, bo on też się właśnie przyda przy nadchodzącym całkiem niedługo minibossie. I ten miniboss z kolei będzie całkiem wymagający, wam tak e, prawdę powiem. I tu jeszcze bolid i na końcu tej ścieżki jest to oto What is this I don't even? Znaczy, ja wiem what is this, a czy I do even? Nie wiem, jak to nawet powiedzieć po angielsku, ale... To z sobą ledwo co przypomina tak naprawdę. To, to nie jest coś, co bym wcześniej kiedyś widział. A czy no trochę całe szczęście, no mogą mi podpowiedzieć, czym to jest i jego trzy oczy i też ten cały szpon, który wystaje z jego spodu, z jego tyłka wręcz. I tak, pamiętam, że właśnie w tym poziomie Rex do tego, do tej zabawki nawiązuje jako, jako statek, statek kosmitów czy coś takiego? Mother, Mothership chyba to było, Mothership. To się chyba po angielsku tak nazywało. I tak, też no w tym poziomie będzie właśnie pięciu takich kosmitów do znalezienia, właśnie tych pięciu kosmitów ten cały statek będzie szukał. I tak, teraz się póki co wspinamy po tym właśnie... O, nie, nie wspinamy się, skoro to tutaj paździerco mnie atakuje, to całe przebrzydłe, drańskie, kosmiczne kurczactwo? Nie wiem, chciałem stworzyć, nie wiem, słowo kurczak w, nie wiem, w rodzaju nijakim, bo cały czas używałem w tym rodzaju tych przymiotników? Nie wiem, do czego nad tym dochodziłem, ale nieważne. I oto mamy już pierwszego kosmitę tutaj na tym oto, na tej oto tutaj planecie. I za pomocą tego wszystkiego możemy właśnie się dostać do tego całego drugiego Buzza Astrala, tego właśnie, którego mniej więcej widzieliśmy w filmie.
Barn B.
A więc do niego podejdziemy. I tak. Ten boss, ten mini-boss, jak mówię, on jest całkiem wymagający. Jest to dla mnie moim zdaniem drugi najtrudniejszy boss, a czy mini-boss w całej grze. I tak, on co prawda właśnie ma samochód, który jest całkiem szybki, będzie on was nim ścigał, ale też ma on mniej więcej atak laserem, który właśnie strzela, jeżeli właśnie wejdzie na wprost niego, więc trzeba cały czas wręcz przy nim skręcać. Ale co gorsze, ma on też atak właśnie rakietami i te rakiety naprawdę bardzo możliwe, że będą was trafiały. Widzicie, nie miałem szans na ucieczkę przed tą rakietą, więc ten boss, na niego z kolei naprawdę dobrze jest mieć laser ulepszony. Jak mówię, on z kolei dla odmiany jest całkiem trudnym minibossem, więc z nim naprawdę zrozumiem, jeżeli macie kłopoty. I a, akurat nie... O, okej, już jest zniszczony. Myślałem, że już, że już wiecie, nie miał paska zdrowia, jeszcze tam jeździł, ale no już mamy go nareszcie z głowy. Jak mówię, jest to dla mnie drugi najtrudniejszy boss, mini-boss. Czemu mówię właśnie boss? To jest drugi najtrudniejszy mini-boss w całej grze dla mnie. No pewnie ci, co grali w Toy Story dwa, no pewnie wiedzą, no który boss dla mnie jest ten najtrudniejszy z tych mini-bossów oczywiście. No do tego jeszcze dojdziemy, ale to już nie dzisiaj. No całe szczęście tego drugiego buzza już mamy pokonanego.
No ale chociaż w końcu, wiecie, już w-, nareszcie gra nam z tymi minibossami stawia jakieś wyzwanie, że w końcu są to bossowie z dużą ilością ataków, którzy no też wam nie będą, em, szczególnie wybaczali, będą cały czas wręcz was ranili, no będą was cały czas ranili, jeżeli nie będziecie ostrożni. Więc to jest, to jest dobry miniboss. Naprawdę, to mi się, ta walka mi się podoba. I teraz się, jak widzicie, wspinam po tych całych automatach, żeby móc, em, dojść do, do tamtego oto automatu tam, który będzie nam służył do wydobycia kolejnego z żetonów Pizza Planet i mylę guziki.
I am Buzz Lightyear.
Okej, no już mi się udał właśnie ten cały atak laserem. I'm a fire in my laser! Wow! A, tylko że on strzela nim z nie z... Tak, nie do końca z ust, bardziej z rąk, wiecie. Właściwie to z jednej ręki, bo nie wiem, czy obie mają laser, czy nie, chyba jedna tylko miała. I tak, jak, jak widzicie, w tym automacie wewnątrz właśnie mamy kolejny z naszych żetonów do zebrania. I tutaj Rex się całkiem ciekawie drze, takie właśnie Buzz, Buzz! Kurczę, aż go tutaj słychać. I tam jeszcze widzę kosmitę tam właśnie na dole, właśnie mm, otoczonego przez te wszystkie piłeczki. Do niego też za chwilę przejdziemy. I tak, teraz użyjemy już tego całego oto szpona, żeby tylko móc ten żeton zdobyć. I tak, musimy właśnie za pomocą tego guzika pilnować właśnie, że gdzie one... Gdzie ten szpon będzie, gdzie będzie ten uchwyt, czy właśnie on będzie tuż nad żetonem, czy nie.
Buzz Lightyear, come in peace.
No i go właśnie już wydobyłem i oto jest drugi żeton do zdobycia w tym poziomie. Jeszcze trzy i właśnie nam teraz e, Rex powie, gdzie są właśnie trzy pozostałe. No właśnie, Rex właśnie mówi o tym całym Mothership, o tym całym statku kosmitów, który właśnie e, czeka na, no, na kosmitów, najprościej mówiąc. To jest she? To, to, to jest ona? Znaczy, niby Mothership rozumiem, ale nie wiem, żeby statek kosmiczny miał, żeby był, nie wiem, kobietą albo mężczyzną? Dziwne, naprawdę. Mamy też informację o pewnym innym jakby kosmicie statku, który czeka na nas przy, przy jakby linach, czymś takim. I Hamm czeka na nas na końcu e, miejsca, na, na końcu pola bitwy, bo no i właśnie z tym polem bitwy, no jak tam dojdziecie, to no to wręcz zobaczycie, czemu właśnie to miejsce się nazywa pole bitwy, bo naprawdę ono się tak, ono się tak nazywa nie bez powodu, po prostu to miejsce tam się dzieje naprawdę całkiem dużo. Ciebie tak dla przyzwoitości zniszczę.
A czy gdybyś był po, po mojej stronie, to by nie było przyzwoite, ale skoro nie jesteś, to przypuszczam, że już bardziej jest. I tak, teraz chcę się właśnie tam na górę dostać i tą monetę, no, zebrać się udało. I teraz stąd lecimy właśnie w, stro- w stronę tamtego oto kosmity, który jest tutaj wewnątrz. I tam ten we mnie strzela, ten Śmigłows... Śmigłowski? Już, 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 już było nie wiem, już mówiłem Śmigielski, a teraz jeszcze jakieś mi się wymyśliło Śmigłowski, naprawdę nie wiem. Co ja za dziwne słowa w tym Let's Playu tworzę, naprawdę. I to już nie pierwszy raz, naprawdę, to już nie jest pierwszy raz. I tu jeszcze pamiętam jest parę monet właśnie za tą oto ścianką. I to wszystko na to miejsce, już możemy się stąd wynosić, bo już jeszcze, jak mówię, tu był kosmita jeszcze jeden do zebrania. I jego też mam tutaj załatwionego i...
I am Buzz Lightyear.
Cudem tego uniknąłem, dobra! To było niesłychanie blisko, ale... Cudem tego uniknąłem, dobra. Nie, nie żebym narzekał, ale po prostu wiecie, dziwne rzeczy. Okej, teraz gdzie pójdziemy, tak myślę, bo jeszcze są chyba dwie czy trzy ścieżki? Nie, są dwie, bo właśnie tam chyba jest... E, e, tam co było? A, tam jest po prostu ślepa uliczka, tam tędy się właśnie wrócimy z tego całego pola bitwy, o którym właśnie mówiłem, że jest to całkiem ciekawe miejsce, całkiem ciekawy fragment tego poziomu. Tu jest właśnie ten cały statek, który czeka na kosmitów, więc mamy tylko jeszcze dwie ścieżki do wyboru. Ja może pójdę, może pójdę najpierw w tą właśnie em, z prawej strony. I też przy okazji oczywiście trochę tutaj zdołam tych monet zebrać. I ty mnie no tutaj już przejechać nie zdążysz. I tu kolejny sług Zerga z jego właśnie tarczą, wiecie, tarcza z literą Z. Z jak Zoro, albo jak Zerg. Albo jak Zeo, jak ktoś chce, naprawdę. Jeszcze zniszczę ciebie. I będziesz cierpiał? I to już chyba się z... Nie, nie, to, to chyba jeszcze nie jest tutaj, to będzie trochę dalej w tym poziomie. Już trochę dalej się właśnie będzie ten cały pe, pe teren walki zaczynał, to pole bitwy. I tam, jak mówię, będzie się ogólnie działo. Cały czas właśnie was na to szykuję i tak dalej. Oj, nie pamiętam, żeby to jednak było całkiem takie długie, taki właśnie długi korytarz, coś takiego. I na końcu tylko pudełeczka i to wszystko. A, mogę się po nich wspiąć w sumie, ale... A, i stąd jest wyjście tutaj. A, tu jest, widzę znowu ten statek, więc... Okej, wiem mniej więcej gdzie jestem.
No dobrze, i właśnie te liny, właśnie widzicie te liny, które są nad nami, one właśnie będą nam służyły do zdobycia kolejnego żetonu. I już się wszystko zespawnowało, całkiem szybko, muszę przyznać. Tam parę kroków odeszliśmy, już wszystko się pojawia i szybko... Wow! Całkiem... Czy to już trzeci raz, kiedy coś w, w taki, nie wiem, świetny sposób dzisiaj uniknąłem? Naprawdę. Cały czas czegoś ledwo unikam, no to dosłownie cały czas. <laughs> To mi się podoba, naprawdę. Ale tak, ja się już to muszę, już się tu muszę wrócić, bo tu jeszcze, jak mówię, jeszcze jest e, jedno wyzwanie do ukończenia. No to był też ładny strzał. Akurat idealnie wymierzony. Teraz się będziemy wspinać po tych półkach. I nie, nie chcę w ciebie wmierzyć, tylko właśnie chcę w tego tutaj. Bo teraz tam będę skakał. I jeszcze tylko dwie monety, więc całkiem ładnie nam to zbieranie idzie. O monety się szczególnie bać nie muszę. I czy mogę cię strzelić? Czy mogę cię strzelić? Kurczę, propos świetnych uników, to kurczę, ten gość nam kilka, kilka takich przedstawił, naprawdę. I okej, oto jest, no, kolejna taka właśnie ciekawa zabawka. I nie wiem, zawsze myślałem, że ten sam sobie statek, ten jakby sam sobie pojazd, właśnie, że on do nas mówi. I dopiero niedawno tak zauważyłem, że w tym statku coś jest, że właśnie tam jest jakiś kosmita, czy jakiś tam robot, coś takiego. Taki, co trochę wygląda jak taka, nie wiem, mrówka, takie ma, ma właśnie czułki, coś takiego. A to mówi się czułki czy czułka, nawet nie wiem. A tak, z nim się teraz będziemy ścigać do końca tego korytarza, właśnie tego korytarza, którym szliśmy, gdzie na końcu widzieliśmy e, ten cały statek kosmiczny e, tamtych e, Marsjanek.